Halo, minęły 2 tygodnie, od kiedy ostatnio się widzieliśmy i Was oprowadzaliśmy po przyczepie. Natomiast dzisiaj jest ten dzień, kiedy zaczynamy renowację. W związku z tym ja nastawiam timelapsa i biorę się za wyjmowanie wszystkich rzeczy, a za chwilę dołączy do mnie Sebastian i będziemy tutaj wszystko rozkręcać. Dobrego oglądania.
Okej.
I co? I co? I co się dzieje?
Tak!
Nie przypominam sobie takich. Bierzemy ten próbnik. Ła!
Co ci się stało? A, to ciebie.
Fart, bo na to spadło.
No więc, Pysia, sytuacja wygląda następująco.
Gazowa sytuacja.
Gazowa sytuacja wygląda następująco. Pod karawanem idą rurki z gazem. Znaczy, no nie ma w nich teraz gazu, bo jest odcięty, ale żeby wyjąć tą rurkę tutaj, to muszę ją rozpiąć pod i tam na trójniku ewentualnie zaślepić. I wtedy będziemy dalej mieć tu do kuchenki, jeżeli będziemy chcieli, lub Tu zaślepimy, a ten gaz ewentualnie, który idzie teraz do kuchenki, podciągniemy sobie, ale podciągniemy go sobie tu do lodówki.
Ale nie potrzebujemy do kuchenki. A, no to możemy tak zrobić, no.
Możemy tak zrobić, nie? Że ewentualnie awaryjnie zawsze dobrze mieć, myślę, jakby co.
Ja myślę, że nie ma tego w sensie, wiesz, demontować w ogóle, żeby go nie było.
No ale tą rurkę musiałbym albo po prostu bezczelnie uciąć,
<laughs>
co nie jest głupim pomysłem.
No to proponuję, żebyś teraz rozpiął. I już by się zabrał do roboty. Chyba.
A na co mam czekać? To poproszę tamte kluczyki, co ma, o te no. Cały zestawik poproszę.
Ciężkie.
Tadam! I chciałbym ją już bardzo, bardzo, bardzo wynieść.
Siekierka. Mamy siekierkę? Piła?
Jak trzeba będzie, to i piła.
Proszę
To znowu no nie poleci.
jedną część odkręcić. A,
Czekaj, czekaj, bo tu są te wkręty, które trochę blokują.
nie wiem, się zdejmie tak. Jest fajne.
Pysiaku, gdzie jesteśmy?
Tak, w 2/3 demolki bym powiedziała.
O, ja bym powiedział, że dziś dopiero do połowy się zbliżamy.
Nie, to demolki. Do demolki nam zostało tylko wyjąć te, a tu zostało parę śrub. No i cała kuchenka. Łazienka zdemolowana. Fully.
Nie, to chyba zrobimy później update'ik jeszcze, co?
Mhm.
Będziemy wam teraz pokazywać wygibasy, żeby dostać się do śrubek.
Spektakularnie spadnie.
Tak, tak.
Poszło? O, Jesus, to wszystko nam spada. Wiesz?
Już.
Ciachu, ciach, ciachu, ciach.
Ciachu, ciach.
Tada!
I po szafce.
Spektakularnie lecą śrubki.
Dzień dobry kochani w niedzielę. Sporo wczoraj udało nam się zrobić. Niestety wieczór nas zastał dosyć szybko i niespodziewanie, więc nie daliśmy rady nagrać tego, co udało nam się zrobić dokładnie, żeby wam pokazać. Dlatego teraz zapraszam was na małą przechadzkę po naszym rozebranym karawanie. Zaczynamy od wejścia i tutaj możecie zobaczyć, że lodówki już nie ma. Ta ściana oczywiście wymaga trochę naprawy. Zdjęliśmy również tutaj szafkę, która była, żeby też dostać się i sprawdzić płyty oraz je ewentualnie pomalować. Te dwa gniazdka usuniemy, ponieważ ten szary kabel to jest zasilający do gniazdka, ten antenowy, nie wiem w ogóle do czego on służy i go nie będziemy potrzebować. Tutaj jak widzicie ta ściana jest dość mocno uszkodzona, ale to nie jest z drugiej strony też nic, co byśmy nie mogli naprawić, bo wczoraj byliśmy w B&Q, czyli tutaj takiej powiedzmy naszej angielskiej Castoramie i kupiliśmy taką sklejkę, którą tą możemy zdemontować, możemy ją wyciąć, a zamontować nową i tak też zrobimy. Trochę będzie z tym zabawy. To są dwa odpowietrzenia, no bo tutaj była lodówka, więc potrzeba było ekstra wentylacji. Myślę, że ten dolny zachowamy, ten górny jeszcze zobaczymy. A to jest też wentylacja od lodówki. A ponieważ chcemy też lodówkę przenieść tutaj do sekcji kuchennej, a no to ten kanał wentylacyjny też najprawdopodobniej trzeba będzie przenieść. Tutaj Judyta jest w sekcji demolition. <laughs>
Owszem, ponieważ nie odbyło się bez małych kłopotów i odkryliśmy tutaj małą wilgoć. Tylko w zasadzie ona nie jest bardzo mokra. Myślę, że to był jakiś stary wyciek nieodpowiednio zabezpieczony, więc pomyśleliśmy, że skoro już obejrzeliśmy Uniwersytet YouTube'a i mamy doktorat, to się tym zajmiemy i zrobimy to sobie porządnie. Więc tutaj wszystko wycinam i to wymienimy.
Tak jest. Tam z zewnątrz widziałem, że tam było jakieś pęknięcie na poszyciu, które zostało zaślepione, także myślę, że to był jakiś wyciek, który dawno temu został zlokalizowany i zabezpieczony, natomiast tutaj ta konstrukcja drewniana, bo karawany w środku mają taki stelaż drewniany, no to wszystko tą wilgoć wciągnęło.
Udało nam się też...
Jest teraz suche, ale już zbutwiałe, więc trzeba te deski, te listewki wymienić.
Tak, i zrobimy sobie to na porządnie. Udało nam się też, nie bez użycia małej, brutalnej siły, pozbyć tutaj froncików, żebyśmy mieli łatwy dostęp do sprzątania, żebyśmy mogli też tutaj podłogę położyć.
Zrobiliśmy próbki farby.
Tak, jest.
Tutaj w cieniu, bo
A tutaj w świetle one tak wyglądają.
tak. Nie wahamy się, bo o ile kolor podoba nam się ten, to on ma wykończenie matowe i na ten też głosowaliście na Instagramie i zapraszamy Was na Instagram, jeżeli chcecie uczestniczyć w tej naszej renowacji, to o tyle ten ma takie wykończenie bardziej śliskie, więc będzie łatwiej to myć.
On nie jest
I to też jest farba do łazienek, czyli taka, która nie powinna wilgoci.
łapać wilgoci i pleśni. Tak. Także tutaj już widzicie, że te półeczki są zdemontowane. Tutaj w rogu za Judytą też trochę żeśmy płyty zdjęli, bo ona też była skorodowana. A wczoraj jeszcze robiąc doktorat na YouTubie znaleźliśmy taką wskazówkę, że są takie preparaty żywiczne, które właśnie takie drewno można pomalować i ta żywica wsiąka w to drewno i utwardza je, także ono staje się twarde, można normalnie śruby w nie wkręcać i będzie miało taką wytrzymałość strukturalną i to też jest super. I zaraz właśnie wsiadam do auta i lecę szybciutko do B&Q to kupić, bo to też kosztuje sobie tam parę funtów i nie jest to jakoś wybitnie drogie.
A warto to zrobić. A ja tutaj będę rozkładać do końca.
Także tak.
Pokaż jeszcze łazienkę.
Ach, łazienka, byłbym zapomniał, patrzcie. Nie ma nic. Judyta zrobiła tutaj fantastyczną robotę. Dzień dobry. Judyta zrobiła tutaj fantastyczną robotę i wyrwała po prostu wszystko, znaczy wyrwała, no wykręciła wszystko i tutaj też mamy ambitne plany, jeśli chodzi o tą łazienkę, co tutaj będzie, a czego nie będzie. Zdradzę Wam, że tutaj w tym rogu chcemy taką małą umywaleczkę. Tam jest rury od odpływu, więc je tutaj po ścianie puścimy. Zrobimy ładną tapetkę, podłogę, będzie super.
Pokażę Wam, że Sebastian sobie kupił taką tackę magnetyczną i to jest super sprawa. Polecam.
Pozbywamy się lustra z łazienki, które jest...
Bardzo mocne słowa z tym pozbywaniem się.
No, nie wiadomo, czy się pozbędziemy. Jest to przyklejone na jakiś rodzaj plasteliny. Nie róbcie tego nikomu.
Udało się ściągnąć lustro. Jak widzicie, było przyklejone na dwa takie... Nawet nie wiem, co to jest. To jest jakaś taka plastelina, jakiś taki klej. Strasznie to śmierdzi w ogóle, ale nic. Dobrym patentem na to, żeby takie rzeczy ściągać jest... Pokażę wam, co ja zrobiłem. Czyli jak to było tak przyklejone, to ja po prostu miałem tutaj kawałek takiego druta. My mieliśmy akurat taki drut ogrodniczy.
Ogrodniczy.
Zdjąłem tylko izolację z niego plastikową nożykiem i samym gołym drutem. Możecie też użyć żyłki wędkarskiej. I po prostu wsunąłem pod i albo góra dół, a tutaj akurat się nie dało, bo się blokowało, więc po prostu na siłę owinąłem drut wokół ręki i ciągnąłem, bo czułem, że ten drut idzie. I tym sposobem
<laughs> Sobie przykleiłem jeszcze raz.
<laughs> nie przykleiłem. Udało mi się po prostu przeciąć ten klej na pół i tym sposobem lustro mamy. Trochę ręka boli, dlatego rękawiczki, zawsze okulary, gdyby szkło pękło czy coś, to żeby jakiś odłamek wam w oko nie poleciał. No ale udało się i zajęło to dosłownie kilka minut. Także myślę, że przydatny patent do usuwania tego typu rzeczy. Mówi, hej, pompo, włącz się.
No, co?
No i po zlewozmywaku, a tutaj lekcja, jak nie kłaść silikonu.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to po prostu ktoś położył silikon tak, że kompletnie niczego nie uszczelniał. Trochę tutaj złapał. Troszkę. Troszeczkę. A tak to cała woda, jeżeli się jakaś wychlapywała, to chyba tylko ta nie wiem, bruzda silikonowa mogła to powstrzymać, ale o, tak naprawdę nic to nie dawało, tylko takie farfocle. Rozumiem, że tu zdecydowaliście, że i tak nową półkę w tym miejscu gdzieś.
Oczywiście, bo co to za półka? Nastąpiło tu pewne wyłamanie.
Pysiu, jak coś dobuduje. Nowe.
I po prostu to się trzeba będzie na nowe gwoździe zamontować. Zrobimy drewienko i potem...
Uwaga, uwaga, Achtung, Achtung.
Co za wspaniała sprawa. Bardzo, bardzo tutaj mamy ciasno.
Bardzo. Proszę bardzo. Szybki, zdjęte.
O, do wypad.
Wypad.
Kolejny spektakularny sukces. No tutaj dobry kawałek drewienka.
Co się stało?
Za spektakularny upadek. No już tu jesteśmy. Mój kadr. Spektakularnie.
Ups. Papa blaciku.
Ja jestem...
Puciu, puciu, puciu. Puciu, puciu, puciu.
Chodź, Puciu.
Ja myślę, że to nie. Dużo satisfying. <laughs>
O, Jezus. No dobra, no takie małe kawałki. Tak.
Zabierzemy was teraz w satysfakcjonującą podróż do zrywania okropnej okleiny.
No tak, do podłogi ja bym coś przykleił. Świetny pomysł.
No, najlepszy na świecie.
Almost there. O, uważaj na podłogę.
Tadam! Na zakończenie tego vloga chciałem Wam pokazać, co udało nam się zrobić do tej pory i pomówić krótko o tym, jakie są plany na kolejne kroki. Tak jak widzicie, przyczepa cały czas jest jeszcze w stanie totalnej demolki i tutaj pod oknem możecie zauważyć nawet, że jest folia dookoła przedniego okna. Pokażę Wam, jak to wygląda z zewnątrz, ponieważ Judyta wyciągnęła uszczelkę, która normalnie by tutaj biegła, a widzicie, jest wyeksponowane drewno. Tutaj jeszcze dodatkowo trochę wybraliśmy styropianu, ponieważ był też taki mokry i trochę zbutwiały. I jeszcze część tego drewna tutaj, ten kawałek, tą rozpórkę i tutaj kawałeczek jeszcze będziemy musieli wyciąć i uzupełnić to nowym drewnem, bo to jest zbutwiałe. Tutaj też mamy do uzupełnienia. Tutaj kawałeczki okleiny. Tutaj ścianę, o, Judyta się chowa za tym. Tutaj mamy okleinę do uzupełnienia. Tutaj też trochę okleiny do uzupełnienia. Judyta w swoim nowym roboczym, pięknym stroju, proszę bardzo. No i to tak. I to tyle w tym odcinku, w którym dokonaliśmy totalnej destrukcji i demolition. Zapraszamy na kolejny, w którym będziemy już to wszystko powoli, powoli zacząć składać do kupy. No i mam nadzieję, że damy radę.
Do zobaczenia.
Pa!